Ostatni bieg, łączony bieg na 1000 metrów chłopców kategorii 14.
Lecisz, Michał.
Dawaj, dawaj, Kuba, do pierwszego!
Trzymaj, trzymaj, Igor! Panie pomocniku, prosimy bardzo.
Miki! Idziesz!
Również połączony mamy dwie serie. Numer 479, 475. To zawodnicy z Olszyny, Kajetan Rokutowski i Michał Milec. Ale to dopiero
Mikołaj!
Na 3 minuty z przodu biegniemy. Na 3 minuty. Dobrze biegnie.
Wiesz, ja nie włączyłam zegarka, więc nie wiem. Hania, nie wchodź.
Dobrze jest, Kajtek, dobrze jest. Ciągniemy tempo teraz. Ciągniemy tempo.
Bardzo dobrze, trzymaj krawężnik! Krawężnik trzymaj! Lecisz, Kajtek, dawaj, dawaj tam! Podbiegnij, podbiegnij, podbiegnij! Podbiegnij!
Bliżej, bliżej,
Bliżej przejdź, bo biegniesz szeroko!
Nie drugim torem!
Do bandy, Mikołaj!
Trzymaj, Michał! Trzymaj!
Trzymaj, Kuba, dawaj! Nie oglądaj się, Kuba! Też, Kuba!
I dalej ta dwójka, a również numerem 11 Patryk Wilczyński dwójka. To teraz trójka prowadząca.
Kajtek, jedziesz mocno ręce! Mocno ręce, jedziesz długi finisz, on się czai na was! Jedziesz długi finisz, Kajtek! Jedziesz długi finisz, on się czai! Jedziecie!
Dawaj!
Tam cały czas trójka zawodników.
Lecisz, Kuba, do końca, dawaj, dawaj, lecisz, gonisz, dawaj!
Zawodnicy prowadzą. Trzecia dwójka, dwóch zawodników w poprzedniej walce.
Kuba! Nie oglądaj się, Kuba, leć! Mikołaj, jedź, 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 jedź! Dawaj, Kuba, lecisz! Mikołaj!
Nie daj mu, Kajtek! Walcz! Walcz!
I ostatnia prosta. I zacięta walka.
Walczymy!
I zacięta walka do samego końca. 11. Patryk Wilczyński, 479, Michał.